No, zbliżamy się. Musiałem zbiegnąć, że tak powiem, ostrożnie. Śmierdzi, strasznie śmierdzi, wiecie. Uf, teraz zajechało. O, jakaś chemia, nie wiem, w pól pewnie to wszystko idzie. Albo ktoś gdzieś nocami podrzuca, bo naprawdę smród poszedł taki niesamowity. I nie taki jak gnojowica czy coś, tylko typowa chemia. Typowa chemia dosłownie. No ale to nie moja sprawa, mówiąc szczerze, jakby ktoś powiedział, no co ja zrobię? Bawić się teraz w tego, no, detektywa i szukać. To trzeba mieć sprzęt, pieniądze, samochód terenowy. O. Także to coś jest. Coś jest, że tak powiem. Jakieś chemisko puszczone, że tak powiem. O, już te kocurki, czy jak tam te białe są z drzew. Drzewcze jakieś leci. Wędkarze wczoraj byli, dzisiaj znów ci sami stoją. No, nie mają co robić w domu, to czasami ja też nie wiem. Ma się kłócić z połową, to woli sobie posiedzieć na tym, tu już złapał, bo już widziałem z daleka, że coś tam było w powietrzu leciało na żyłce.
O, wziąłem dzisiaj kaszkę. Będziemy kaczkom, zobaczymy, czy im to będzie smakować. Następny pan wędkarz. <clears throat> Idziemy, bo może budojadkę da się uruchomić. Pewnie jest. Spada mi. Muszę tutaj, że tak powiem. Przepraszam. Tutaj złapię. O. <clears throat> Co jest? Uspokoić się. No już. No co, spokojnie.
Dobra, nagraliśmy. Tu jest moje żniwo, patrzcie, co im tu nawysypywałem. Małe jest, no ale nie mam nic innego. A reszta czeka prawdopodobnie, aż ja się oddalę, to wtedy pójdzie. Tak mi się coś wydaje. No dobra. Jest tutaj ile? 7 minut. Dobra, idziemy.